Byłem, a raczej jestem, bardzo rozpieszczonym dzieckiem i doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Jako syn prezesa miałem praktycznie wszystko, czego tylko zapragnąłem, podane na tacy przez większość mojego życia. Dorastałem w dwupiętrowym domu na trzymorgowej działce z basenem, siłownią i ogromnym podwórkiem. Byłem jedynakiem, więc moi rodzice traktowali mnie lepiej, niż na to zasługiwałem, zwłaszcza biorąc pod uwagę mój brak wdzięczności. Moje dzieciństwo było pełne przyjęć urodzinowych, które kosztowały więcej niż większość rodzin zarabiała w miesiąc. Wakacje w luksusowych kurortach, niekończący się dostęp do najnowszej technologii. Rozumiesz, o co chodzi? Byłem otoczony przywilejami. Tak bardzo, że nawet nie przyszło mi do głowy, jak bardzo różni się życie innych ludzi. Ta izolacja sprawiła, że byłem nieznośny nawet wśród rówieśników w prywatnej szkole, do której uczęszczałem jako nastolatek. Ludzie albo udawali moich przyjaciół, żeby coś ode mnie zyskać, albo otwarcie mnie nienawidzili. Ale nic sobie z tego nie robiłem. Nie przykładałem się do nauki. Nie próbowałem zdobyć prawdziwych przyjaciół. Nie musiałem. Świat należał do mnie i doskonale o tym wiedziałem. Plan był prosty. Podążać śladami ojca, aż w końcu odziedziczę jego firmę, a wtedy będę miał własnych doradców, którzy będą myśleć za mnie. Droga przede mną była prosta. Życie pełne łatwizny, relaksu i bogactwa. Naprawdę wierzę, że Bóg mnie teraz karze za moje samolubne życie, za sposób, w jaki je zaplanowałem. Prawo jazdy dostałem, gdy skończyłem szesnaście lat. Na tę okazję moi rodzice podarowali mi samochód, którym obsesyjnie się zachwycałem przez ostatnie miesiące. Ciemnoniebieską, drugą generację C dwa Corvette z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, Stingray. Miał przejechane około stu dziesięciu tysięcy mil, ale uznałem, że ewentualne naprawy nie będą dla mnie problemem. Klasyczne auto, którego zazdrościli mi zarówno moi przyjaciele, jak i, co ważniejsze, wrogowie. Ignorując stertę innych prezentów, które dostałem tego dnia, natychmiast wskoczyłem do samochodu i z szaleńczą radością pędziłem ulicami, nie zważając na nic. Ten samochód był moją dumą i radością. Myślę, że kochałem go bardziej niż większość ludzi.
I tak mijał czas. Ukończyłem liceum i dostałem się na renomowany uniwersytet, by studiować biznes, co było możliwe jedynie dzięki przekonującym argumentom moich rodziców i ich znajomościom. Pierwszy semestr ledwo zaliczyłem, spędzając więcej czasu na imprezach i piciu niż na nauce. Zabierałem moją korwet wszędzie, z uniwersytetu na posiadłość moich rodziców, która znajdowała się w sąsiednim stanie, i z powrotem. Nie mogłem zaimponować kobietom moim akademikiem, więc kreowałem się na młodego, samowystarczalnego magnata biznesowego. Oczywiście było to kompletne kłamstwo. To oznaczało, że szybko nabiłem kolejne mile. Kiedy skończyłem dwadzieścia lat, licznik samochodu zbliżał się do dwustu tysięcy mil. Mimo to zupełnie się tym nie przejmowałem. Corvette działała jak marzenie i nigdy nie sprawiła mi żadnego problemu. Aż nadszedł koniec semestru. Moi współlokatorzy z akademika mieli zwyczaj organizowania imprezy na zakończenie każdego semestru, wielkiego świętowania rozpoczęcia letnich wakacji. Miałem za zadanie kupić piwo. Wracając do akademika, na chwilę zamknąłem oczy. Myślałem o tym, jakie mam szczęście, jak moje życie nigdy nie będzie trudne, jak przeciwności losu nigdy mnie nie dosięgną. I wtedy usłyszałem śpiew. Kilka głosów śpiewało mi sto lat. Otworzyłem oczy i nie byłem już w samochodzie. Byłem w domu moich rodziców. Miałem szesnaście lat i siedziałem przy stole otoczony prezentami, a przede mną stał ogromny tort urodzinowy. Wszystko było dokładnie takie samo, jak tamtego dnia cztery lata temu. Ci sami ludzie, ten sam przebieg wydarzeń. Wszystko. A potem nadszedł moment, w którym pokazali mi swój wielki prezent, tę samą niebieską korwetę. Byłem pewien, że śnię albo mam jakąś halucynację, ale nigdy się nie obudziłem. Czas ponownie ruszył naprzód, tak jak wcześniej, i moje życie potoczyło się niemal identycznie. Miałem innych znajomych, chodziłem na inne zajęcia, nawet zmieniłem kierunek studiów na finanse. Tym razem w koledżu znalazłem dziewczynę. Miała na imię Jennifer i była jedyną osobą, jaką kiedykolwiek poznałem, która nie traktowała mnie jak króla ze względu na majątek moich rodziców.
Nauczyłem się od niej wiele i lubię myśleć, że dzięki niej stałem się lepszym człowiekiem. Nadal niedobrym, ale lepszym niż wcześniej. Gdy miałem dwadzieścia jeden lat, zamierzałem się jej oświadczyć. Wiozłem ją na lotnisko, by zrobić jej niespodziankę. Zaplanowałem wyjazd do Włoch. Zawsze marzyła o tym, by tam pojechać, więc uznałem, że to idealna okazja. Spojrzałem na licznik kilometrów. Wskazywał sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery mil. Do lotniska było dwadzieścia mil. Przełknąłem ślinę, przypominając sobie, co stało się ostatnim razem. Mimo to powiedziałem sobie, że to był tylko dziwny, śpiączkowy sen. To się nie powtórzy. Po prostu byłem przewrażliwiony i przesądny, ale potem licznik przekroczył dwieście tysięcy mil. Po raz kolejny otworzyłem oczy i zobaczyłem znajomy widok, otoczony rodziną na moich szesnastych urodzinach. Natychmiast opuściłem przyjęcie. Byłem w panice. Myślałem, że może oszalałem, że może nic z tego nie jest prawdziwe. Może naprawdę byłem w jakiejś śpiączce albo koszmarze. Ale nie miałem tyle szczęścia. A jeśli faktycznie tak było, to nadal nie udało mi się obudzić. Tym razem odmówiłem prowadzenia tego samochodu. W ogóle przestałem prowadzić. Klasyczna Corvette stała w garażu i pokrywała się kurzem. Gdziekolwiek musiałem się dostać, chodziłem pieszo lub jeździłem rowerem. I przez długi czas to działało. Dzięki pozycji, jaką zajmowałem, mogłem prowadzić stosunkowo siedzący tryb życia. Ukończyłem studia, dostałem pracę w firmie ojca, a nawet udało mi się przekonać Jennifer do małżeństwa. Tym razem za drugim podejściem. Założyliśmy rodzinę, a gdy miałem trzydzieści jeden lat, urodziła się nasza córka. Nazwaliśmy ją Emilia, na cześć babci Jennifer. Pewnej niedzieli po południu sprzątałem garaż, gdy postanowiłem sprawdzić mój stary samochód. Może to wszystko naprawdę było jedynie sztuczką mojego umysłu. Serce mi zamarło. Licznik pokazywał sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem mil. Zadzwoniłem do rodziców, może pożyczyli go bez pytania.
Ale nie. Ten samochód stał tu od dnia, w którym skończyłem szesnaście lat. Nie wiedziałem, co to oznacza, ani co powinienem zrobić, ale gdy usłyszałem wołania mojej żony i córki z wnętrza domu, poczułem spokój. Wszystko było w porządku, nic się nie miało wydarzyć. Tamtej nocy spędziłem czas z rodziną. Myślę, że byłem wtedy najszczęśliwszy w całym swoim życiu. Następnego ranka jechałem rowerem do pracy. Nie było daleko, tylko około pięć mil. Jestem pewien, że domyślasz się, co wydarzyło się potem. Mrugnąłem i po raz kolejny otworzyłem oczy na mojej szesnastej imprezie urodzinowej. Ten cykl powtarza się w kółko. Moje ciało w tej chwili ma dwadzieścia trzy lata, ale w rzeczywistości jestem po pięćdziesiątce. Jestem tym zmęczony. Stałem się odludkiem, spędzając większość dni w łóżku lub przy biurku. Nie wiem, jak się z tego wydostać i jestem wykończony ciągłym przeżywaniem tych samych kilku lat. Tylko po to, by wszystko znowu zostało mi odebrane. Mam trudności z nawiązywaniem relacji, bo nie potrafię już widzieć ludzi jako prawdziwych. Przecież i tak zostaną zresetowani jak wszystko inne. Nie wiem, ile jeszcze tego zniosę. Nie mogę spędzić wieczności w ten sposób. Potrzebuję wyjścia. Czy ktoś może mi pomóc?